Witam wszystkich. Dzisiaj omówimy edytor Gutenberg w systemie WordPress i jak dodawać za pomocą edytora Gutenberg wpisy lub strony w systemie WordPress. Zaczniemy może od wpisów. Wpis jest podstawową formą blogową, jeżeli chodzi o WordPressa oraz inne systemy CMS. Wchodzimy oczywiście do systemu CMS, dodajemy wpis, nowy wpis. Domyślnie Gutenberg jest zainstalowany w nowych wersjach systemu CMS. Mamy tutaj możliwość przejrzenia nowości, które wiążą się z tym systemem zarządzania treści, tym dodatkiem tak naprawdę. Jest to standardowa templatka, w tym wypadku akurat WordPress jest po prostu czystą instalacją, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, nic więcej niż być powinno. I od czego zaczynamy? Oczywiście mamy możliwość dodania tytułu, na przykład tytuł naszego wpisu. W tym wypadku jest duży, ponieważ ta templatka uwzględnia bardzo duże tytuły. I co? To tak naprawdę jest raz, że tytuł, ale dwa, na jego podstawie tworzony jest adres, odnośnik, bezpośredni odnośnik. Tutaj pozwolę go sobie opublikować. Przy publikacji mamy możliwość wyboru dostępności, czy to ma być dostępne publicznie, prywatnie, czy zabezpieczone hasłem ten wpis. Kiedy ma zostać opublikowany, jeżeli chcemy na przykład odroczyć publikację, opublikować ten wpis za tydzień, dwa, miesiąc. Mamy możliwość dodawania tagów. My tutaj natomiast nic wiele nie dodamy i mamy możliwość oczywiście podglądu. W tym wypadku nasz wpis został już dodany, możemy go sobie tutaj zobaczyć. Zamykamy to, wracamy do edycji. Mamy tutaj oczywiście możliwość wyboru formatu treści, mamy możliwość wpływania na adres URL, czyli adres, który tutaj się pojawia. Całość adresu URL tutaj, który mamy, możemy sobie modyfikować w innych opcjach, natomiast to nie jest przedmiotem tego filmu. Zatem dodajemy tytuł. Automatycznie tworzy nam się URL, który chcemy, jeżeli chcemy, możemy zmodyfikować. Wybieramy, do jakiej kategorii ma zostać nasz wpis dodany. Jeżeli mamy kategorię na przykład aktualności, blog, tutaj mamy możliwość zaznaczenia ptaszkiem, która to jest właśnie kategoria, w której znajdzie się nasz wpis. W tym wypadku nie mamy innych kategorii, tylko kategorię brak kategorii. I w tej kategorii właśnie nasz wpis się znalazł. Mamy możliwość dodawania oczywiście tagów, obrazka wyróżniającego.
który możemy sobie dodać poprzez kliknięcie ustaw obrazek wyróżniający i tutaj albo klikamy wybierz plik i przeglądamy nasz komputer, albo możemy po prostu przeciągnąć nasz obrazek w to miejsce. On oczywiście pojawi się na liście w bibliotece mediów. Możemy dodać tekst alternatywy, a nawet powinniśmy go dodać. Tekst alternatywny opisuje, co znajduje się na obrazku. Ustawiamy obrazek wyróżniający. Tak to właśnie wygląda. Aktualizujemy sobie i obrazek już się znalazł. Mamy możliwość wprowadzenia zajawki, jeżeli takie tutaj funkcje występują, lub wyłączenia możliwości komentowania tych postów, ponieważ w blogach jest możliwość komentarzy, dodawania wpisów. W większości stron internetowych, które publikują jedynie treści, domyślnie komentarze są wyłączone lub zablokowane. Co dalej? Więc mamy stworzony nasz wpis, mamy przypisany go do kategorii, mamy dodany obrazek wyróżniający i stworzony adres URL. Jest to wpis publiczny, który publikuje się w dniu, którym go dodajemy. I co? Teraz chcielibyśmy tutaj coś dodać, więc klikamy plusik i mamy różne elementy, które Gutenberg nam dostarcza, czy to akapit, nagłówek, lista, cytat, kod klasyczny i tak dalej, i tak dalej. Wszystko w dosyć przystępnej formie, za pomocą w zasadzie drag and drop, czyli przeciągnij i upuść. I popatrzmy sobie tutaj na przykład nasz akapit. Jest akapit, w zasadzie tutaj już był akapit tekstowy. I chcielibyśmy sobie tutaj dodać coś więcej. Oczywiście możemy tutaj kliknąć na plusik, przeciągnąć sobie nagłówek, ale możemy też zejść w dół i tutaj też znajduje się plus dodawania bloku. Są to najczęściej wybierane bloki. Możemy pokazać rzeczywiście wszystkie, na przykład kolumny. I wybieramy, jakie kolumny chcemy tutaj dodać, na przykład 50 na 50. I automatycznie tworzone są dwie kolumny 50 na 50 w jednym wierszu, w którym oczywiście możemy dodawać odpowiednio akapit, nagłówek lub obrazek. Możemy go przesłać lub wybrać z biblioteki mediów. Mamy możliwość umieszczenia podpisu, mamy możliwość wpłynięcia na ten obrazek pod względem wielkości, proporcja, szerokość, jaki typ obrazku jest wyświetlany, bo domyślnie WordPress tworzy miniaturę, średni obrazek, czyli z jednej grafiki tworzy nam kilka, które są odpowiednio wykorzystywane w różnych miejscach.
Mamy możliwość również umieszczania tekstu. Ja tutaj sobie otworzę jakiś lorem ipsum, które wcześniej miałem przygotowane. O, i możemy sobie tutaj dodać nasz akapit, w którym wrzucimy tekst lorem ipsum. I tutaj też możemy wrzucić akapit, w którym wrzucamy tekst lorem ipsum. Oczywiście lorem ipsum jest jedynie wypełniaczem, natomiast my możemy tutaj tworzyć wpisy zawierające faktyczną treść dla naszej strony. Podejrzyjmy sobie, jak to będzie wyglądało. Więc ta templatka umożliwia wyświetlenie tutaj tytułu, następnie grafika wprowadzenia. Nie wszystkie oczywiście templatki to przewidują. Następnie mamy treść oraz nagłówek, dwie kolumny, jak widzimy, i grafikę, którą sobie tutaj umieściliśmy. Co jeżeli jesteśmy w kategorii i chcielibyśmy, aby ten nasz obrazek, ten nasz wpis, przepraszam, miał wprowadzenie w określonym miejscu, czyli przycisk czytaj więcej. Aby stworzyć przycisk czytaj więcej, należy dodać element, który się nazywa więcej. Przeciągamy go w miejscu, w którym ma się znajdować przycisk i dzięki temu, jeżeli mamy przegląd kategorii i wszystkie wpisy, które się tam znajdują, wyświetli się tytuł, wyświetli się zapewne obrazek wprowadzenia oraz ta treść i przycisk czytaj więcej. Reszta będzie opublikowana, w zasadzie wyświetlona dopiero po kliknięciu czytaj więcej, czyli otworzeniu naszego wpisu. Nie kategorii, a konkretnego wpisu. Zatem dość prosty w obsłudze jest nasz Gutenberg. Mamy oczywiście możliwość wprowadzania kodu, jeżeli chcemy coś zmienić. Mamy możliwość edycji w HTML, czyli tutaj podgląd naszego wiersza, który jest tutaj w znaczniku P. Mamy możliwość dopisania kodu, czyli na przykład style font weight 600. O. I dzięki temu czcionka automatycznie jest pogrubiona. To jest jednak kod, nie musimy tego stosować. Jest taka możliwość, jeżeli chcemy edytować dany wpis i mieć troszkę większą na niego kontrolę. Zatem mamy możliwość w Gutenbergu podstawowego zarządzania wpisami, mamy możliwość dodawania grafik, kolumn, plików oraz tekstu, grafik oraz tekstu, odstępów. Odstęp jest o tyle ciekawą rzeczą, że możemy sobie tutaj zrobić odstęp między nagłówkiem a treścią, aby estetycznie zwiększyć aspekt, poprawić aspekt wizualny naszej strony.
Co więcej, mamy oczywiście listy wypunktowane, widgety, shortcode umożliwia umieszczanie elementów z pluginów, które potrzebują właśnie shortcode'u, czyli takiego kodu, który je wywoła, jakiś kalendarz. Generalnie wszystko to, co tutaj jest dostępne, jest możliwe do umieszczenia. Natomiast dla przeciętnego zjadacza chleba, osoby, która prowadzi swojego bloga czy stronę, taki edytor umożliwia po prostu edycję, dodanie treści i wybranie, w którym miejscu ma pojawić się przycisk czytaj więcej. Także ciekawe jest to rozwiązanie. Edytor Gutenberg jest o tyle ciekawy, że można do niego instalować dodatkowe pluginy, rozszerzać możliwości, które tutaj się pojawiają. Bloki, wzorce, to wszystko może się tutaj pojawić i możemy wzbogacać jego funkcjonalność. Natomiast jest on de facto elementem systemu WordPress, więc nie musimy się bać, że po aktualizacji coś się z nim stanie, że po aktualizacji on przestanie działać. Reasumując, no warto zapoznać się z Gutenbergiem, warto tworzyć w nim wpisy i spróbować, jak on działa. Dziękuję i pozdrawiam.